Volkswagen wprowadził strategię Way to Zero. To nie jakiś kolejny pusty slogan, ale konkretne działanie zaplanowane na lata, które już w niedalekiej perspektywie ma doprowadzić do neutralności węglowej nie tylko samochody, ale także wszystkie obszary działania marki. Można powiedzieć, że strategia Way to Zero to działanie, które ma spowodować, by żyło nam się lepiej. Pokażę Wam, jakie konkretne działania w ramach strategii Way to Zero Volkswagen prowadzi tutaj, w Polsce. W naszej podróży towarzyszyć nam będzie, a jakże, samochód elektryczny. Nie produkuje żadnych spalin, jest cichy, ekologiczny, a przy tym daje niesamowitą frajdę z jazdy. Czujecie to przyspieszenie? Ach, niesamowite!
Do redukcji dwutlenku węgla staramy się podchodzić kompleksowo. Przede wszystkim patrzymy oczywiście na portfolio oferowanych przez nas samochodów. Można tam znaleźć samochody elektryczne z rodziny I D, samochody hybrydowe typu plug-in. Wszystkie zakłady produkcyjne marki Volkswagen w Polsce zasilane są zieloną energią. Zieloną energią mogą być zasilane także domy i w konsekwencji samochody naszych klientów, o ile zdecydują się na skorzystanie z oferty marki Polenergia.
Najciekawsze w całej tej dekarbonizacji jest to, że nie tylko samochód jest bezemisyjny, ale także cały proces jego produkcji. Ten łańcuszek jednak idzie znacznie dalej, bo Volkswagen wymaga, by kooperanci, czyli poddostawcy różnych elementów, także produkowali je z poszanowaniem dla środowiska. Na przykład tutaj w Poznaniu, w Odlewni, gdzie powstają elementy do I D trzy i I D cztery.
Odlewnia Volkswagen Poznań jest jedną z największych odlewni koncernu Volkswagen w Europie. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku zakład zasilany jest w stu procentach energią elektryczną pochodzącą ze źródeł odnawialnych. Jednocześnie zakład wciąż konsekwentnie poszukuje nowych sposobów na to, aby obniżyć, zmniejszyć swój wpływ na otoczenie oraz środowisko naturalne. Takim ciekawym projektem, który został zrealizowany, jest projekt we współpracy z Veolią, polegający na odzysku ciepła produkcyjnego i wykorzystaniu ich do celów miejskich. W tym wypadku ciepło pochodzące ze sprężarek ogrzewa domy, mieszkania znajdujące się w najbliższym sąsiedztwie zakładu, a także szpital imienia Hipolita Cegielskiego na poznańskiej Wildzie.
Zastanawialiście się jednak, skąd taki zielony prąd się bierze? Stąd. Volkswagen rozpoczął współpracę z Polenergią, żeby umożliwić neutralną węglowo produkcję, ale żeby później taki czysty, zielony prąd udostępnić swoim klientom.
Słońce i wiatr to nasi główni sprzymierzeńcy. Grupa Polenergia to jeden z pionierów, liderów rynku odnawialnych źródeł energii. Obecnie jesteśmy właścicielami dziewięciu farm wiatrowych na terenie naszego kraju. Posiadamy również farmy fotowoltaiczne i jesteśmy w projekcie budowy farm wiatrowych na Morzu Bałtyckim. Każdy z klientów grupy Volkswagen ma przygotowaną przez Polenergię ofertę. Każdy, to znaczy klient indywidualny, jak i klient prowadzący działalność gospodarczą, wszyscy nabywcy samochodów z grupy Volkswagen mogą zakupić od nas zieloną energię, gwarantując sobie cenę nawet na pięć lat do przodu.
Way to Zero to nie tylko bezemisyjne samochody, to nie tylko produkcja, która nie narusza bilansu C O dwa, to nie tylko wytwarzanie zielonej energii. To coś znacznie szerszego, coś, co nas otacza. To las. Ale są sytuacje, w których ten las musimy niestety posadzić sami. Volkswagen w Polsce wymyślił akcję, w której w zamian za jeden dziennikarski test samochodu spalinowego z parku prasowego posadzi siedemdziesiąt drzew. Taki test trwa przeważnie tydzień. Jeden test, jeden tydzień, siedemdziesiąt drzew. Wyobrażacie sobie, ile drzew uzbiera się w rok?
W ramach akcji posadzimy prawie dziewięć hektarów nowego lasu. Na każdy hektar sadzimy między sześć a osiem tysięcy drzewek, zależnie od miejsca, w którym sadzimy i jakie tam jest siedlisko. Łącznie więc posadzimy około sześćdziesięciu tysięcy drzew. Polski Związek Zrzeszeń Leśnych jest to stowarzyszenie właścicieli lasów prywatnych, leśników na prywatnej własności. Znajdujemy się w miejscowości Czarnowo, koło Brus. Jest to miejsce, które zostało dotknięte huraganem, nazwanym później huraganem stulecia. Lasy, które tutaj się znajdowały, zostały prawie całkowicie zniszczone. My teraz wspólnie z firmą Volkswagen podjęliśmy się odnowienia tych pozycji.
Strategia Way to Zero nie odnosi się tylko i wyłącznie do kwestii środowiskowych, co niezwykle ważne, jest ona integralną częścią naszych celów biznesowych. Jako marka dalekosiężnie w dalszej perspektywie chcemy dążyć do tego, aby być najbardziej pożądaną marką oferującą zrównoważoną środowiskowo mobilność.
Można marudzić i kręcić nosem, że zmian klimatycznych nie da się cofnąć. Ale można także wziąć się do roboty i świat zacząć zmieniać od siebie. Volkswagen zainwestuje to miliardy euro. I zamiast opowiadać historię, zacznie je pisać realnymi działaniami, tu i teraz. A cała reszta zależy już tylko od nas.